Przed sztandarami.
I będziemy się zmieniać co chwilę.
Ja, niech mnie wyganiają. Po prostu, koniec. Jak już wszystko jest przewidziane, to już przewidziane miejsce dla prasy. Koniec.
No.
A jak nie, to będę łaził tam, gdzie chcę. I niech mnie wyganiają. Jesz jeszcze.
Jeszcze.
Czy już nas wygonili raz?
Szanowni Państwo, serdecznie witamy wszystkich na dzisiejszej uroczystości z okazji Święta Niepodległości. Święta Niepodległości tak wyjątkowego dla nas wszystkich, dla Polaków, tak wyjątkowego dla kraju, który na zakrętach swojej historii zniknął z map Europy. Za chwilę nastąpi uroczyste wciągnięcie flagi państwowej na maszt, odśpiewanie hymnu państwowego, natomiast kompania honorowa dziesiątej Brygady Kawalerii Pancernej ze Świętoszowa odprawi niepodległościowy apel pamięci.
Kompania, baczność! Na prawo! Patrz! Poczet flagowy. Flagę państwową podnieś!
Kompania baczność! Spocznij! Kompania baczność! Kombatanci i weterani walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy Lubina, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do niepodległościowego apelu pamięci w Lubiniu, aby uczcić pamięć wszystkich, którzy walczyli o niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej. W dniu jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, po stu dwudziestu trzech latach niewoli, odrodziła się wolna Polska. Dziś my, spadkobiercy polskiej tradycji niepodległościowej, sięgamy do skarbnicy dokonań naszych walecznych przodków. Przywołujemy pamięć uczestników powstań narodowych, twórców drugiej Rzeczypospolitej i obrońców odzyskanej niepodległości. Wspominamy również żołnierzy pól bitewnych drugiej wojny światowej, Polskiego Państwa Podziemnego oraz powojennego podziemia niepodległościowego. Wzywam rodaków, którzy nie ugięli się pod jarzmem zaborców i nigdy nie przestali wierzyć w niepodległą Polskę. Wołam z odległych czasów kosynierów generała Tadeusza Kościuszki, żołnierzy Legionów Polskich generała Jana Henryka Dąbrowskiego i wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego. Przywołuję żołnierzy Powstania Listopadowego i powstańców styczniowych. Stańcie do apelu! Wzywam wszystkich żołnierzy polskich walczących o odzyskanie niepodległości na polach bitew pierwszej wojny światowej. Wołam żołnierzy Legionów Polskich, Legionu Puławskiego, Pierwszego Korpusu na Białorusi i Drugiego Korpusu na Ukrainie, Legionu Bajończyków, Armii Polskiej we Francji oraz Polskiej Organizacji Wojskowej. Stańcie do apelu! Wzywam bohaterów, którzy wykuwali zręby polskiej państwowości, żołnierzy samoobrony Mińska, Wilna, Lidy i Grodna, waleczne Orlęta Lwowskie oraz powstańców wielkopolskich i śląskich. Wołam strzelców, drużyniaków, sokoli, kadetów, skautów i harcerzy. Przywołuję żołnierzy, którzy w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku dali przykład światu, jak należy bronić wolności i niepodległości. Stańcie do apelu!
Ciebie wzywam, marszałku Józefie Piłsudski, który w dniu jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku stanąłeś na czele odrodzonego Wojska Polskiego. Wzywam współtwórców niepodległego państwa polskiego, Wincentego Witosa, Wojciecha Korfantego, Ignacego Daszyńskiego, Ignacego Paderewskiego, Romana Dmowskiego oraz generałów Józefa Hallera i Józefa Dowbor-Muśnickiego. Stańcie do apelu! Wołam żołnierzy polskich, walczących od września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na wszystkich frontach drugiej wojny światowej, bohaterów polskiego państwa podziemnego oraz powojennego podziemia niepodległościowego, którzy stanęli do walki za Boga, honor i ojczyznę. Stańcie do apelu! Wzywam rodaków, ofiary hitlerowskiego i komunistycznego reżimu z Lasu Katyńskiego, obozów zagłady i łagów w Syberii oraz innych nieznanych dotąd miejsc kaźni, którzy na ołtarzu ojczyzny złożyli daninę krwi i życia. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Wzywam walecznych żołnierzy, patrona dziesiątej Brygady Kawalerii Pancernej, generała broni Stanisława Maczka, którzy w trzech kampaniach drugiej wojny światowej na ziemi polskiej i polach bitew całej Europy przelali krew w walce o niepodległą Polskę. Niech stanie do dzisiejszego apelu każdy bezimienny żołnierz, który zginął na frontach pierwszej i drugiej wojny światowej w walce o wolność ojczyzny. Stańcie do apelu! Wołam żołnierzy Wojska Polskiego, którzy nie bacząc na trudy i niebezpieczeństwa pełnili służbę w misjach wojskowych w różnych regionach świata i oddali swe życie w imię pokoju i walki o prawa człowieka. Niech staną do dzisiejszego apelu bohaterowie dziesiątej Brygady Kawalerii Pancernej, porucznik Łukasz Kurowski oraz kapral Hubert Kowalewski, którzy oddali swe życie na obcej ziemi, broniąc idei wolności i demokracji. Stańcie do apelu!
Polegli w walce o pokój!
Do was wołam, potomni, bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej. Zapisali się na trwałe w naszych sercach. Dziś wolna Polska wyraża im swoją wdzięczność i cześć, a młode pokolenie uczy się na ich wzorach obywatelskiej i żołnierskiej wierności ojczyźnie. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!
Dla uczczenia Narodowego Święta Niepodległości salwa honorowa.
Kompania baczność! Drugi szereg! Krok w tył! Marsz! Na pas!
Proszę odejść troszeczkę, proszę się odsunąć. Proszę się odsunąć, bo to jest niebezpieczne.
Broń! Kolby!
Proszę odejść od pana.
Razu! Salwy honorowe! Prawa! Ładu! Salwo! Pas! Ładu!